VA, a teraz będzie VE i będziemy przechodzić w kierunku punktu D wzdłuż przewodnika. Tu akurat wybraliśmy tą drogę i jeżeli potencjał na naszej drodze wzrośnie, to do potencjału tego punktu dodajmy, o ile wzrósł, jeżeli zmaleje, to do potencjału tego punktu odejmiemy, od tego potencjału odejmiemy, o ile zmalał. I jak dojdziemy do punktu końcowego, to to będzie równe właśnie potencjałowi tego punktu. Potem przenosimy te potencjały na jedną stronę, żeby była ta różnica. Jeżeli chodzi nam o bezwzględną wartość, to bierzemy wartość bezwzględną. Jeżeli chodzi nam o to, który jest większy, który mniejszy, więc uwzględniamy ten znak i wnosimy wtedy, który potencjał musi być większy, skoro ta różnica jest dodatnia lub ujemna. No to teraz patrzymy. Znamy wartości tych dwóch napięć, jeżeli chodzi o wartość bezwzględną. A teraz w którą stronę, co się dzieje, jak się zmienia ten potencjał, czy rośnie, czy maleje. No tu widzieliśmy, że tu z prądem maleje potencjał, no to więc jak tu byśmy szli, to to maleje na tym oporniku, czyli tędy będziemy przechodzić przez opornik o oporze R1, to potencjał będzie się zmniejszał o R1 razy I1, czyli o te UR1. A tu też wykazaliśmy wcześniej, że znaczy z tej strony jest większy potencjał, z tej jest mniejszy, czyli jak tu przechodzimy, to też potencjał maleje, tu tędy maleje, a tędy jak idziemy, to rośnie. Tak? Czyli tu maleje potencjał, a tak rośnie. No to zaczynamy. No, może ja tak tu będę założę tę kartkę jedną na drugą, żeby to było widoczne. O, jest. No, o, może być tak. I tu mamy. Wychodzimy z jednego z tych dwóch punktów. No, można było z E, można z D, więc niech będzie z E. To potencjał tego punktu jest VE. Idę teraz w prawą stronę. Tu jest mniejszy potencjał, tu jest większy potencjał, już wykazaliśmy wcześniej. Czyli rośnie potencjał o ile? O UC1, czyli to będzie, czy potencjał tego punktu to jest potencjał punktu E plus UC1. Mamy tu. Teraz idziemy dalej. Tu nie ma zmiany potencjału, bo jest przewodnik bezoporowy i teraz idziemy. Jest naelektryzowany przewodnik jeszcze o bardzo małej pojemności, więc na nim właściwie nie gromadzi się ładunek. I teraz tu idziemy z prądem, więc potencjał maleje, o ile maleje? O UR1, czyli o R1 razy I, ale o UR1, bo to obliczyliśmy już, tak? Czyli teraz odejmujemy zmianę potem napięcie, bezwzględną wartość napięcia na oporniku R1, czyli minus UR1. I jesteśmy w tym punkcie, czyli w punkcie D, czy to jest potencjał punktu D. Przenosimy, ponieważ to akurat każe nam obliczyć tą różnicę potencjału z uwzględnieniem znaku, więc przenosimy to VD na lewą stronę, te dwa potencjały na prawą stronę, więc tam zmieniły znaki.
No i teraz w miejsce UC1 i UR1 musimy wstawić wartości wcześniej obliczone. No, UC1 to jest właśnie to, o to wyżej, a UR1 to jest to. No to wstawiamy te wielkości, czyli będzie minus UC1, czyli minus ten wzór i plus UR1, czyli plus ten wzór. No i mamy. I widzimy, że w tym wzorze wszystkie wielkości, które tu występują, są podane jako dane początkowe. I gdyby nam na przykład ta wartość wyszła dodatnia, to znaczy, że VE minus VD jest dodatnie, no to wtedy znaczy, że jest większe to VE, potencjał punktu E. Jeżeli ta wartość wyjdzie nam ujemna, a może bo jedna, czy dodajemy dwie wielkości, jedna dodatnia, druga ujemną, to zależy od wartości tych pojemności, szczególnie i oporów. Jeżeli będzie wartość tego będzie, całości będzie ujemna, to znaczy, że VE jest mniejsze od VD. Czy mamy więc, a jeżeli chodzi o znaczy elementy elektryczne, na przykład jak diody, tranzystory, no to tam jest właśnie, jak już mówiłem, istotne nie tylko jaka jest bezwzględna wartość napięcia, ale również z której strony jest potencjał większy lub z której jest mniejszy i wtedy ten tranzystor lub dioda, na przykład jeszcze inne, bardziej skomplikowane elektryczne jakieś elementy inaczej działają. No i tyle, jeżeli chodzi o to. Teraz przejdziemy jeszcze do jednego zadania, takiego dość ciekawego, już bez kondensatorów. To jest zadanie już ze zbioru, zadanie 10.6.10, strona 64. To jest trzeci zbiór zadań tej nowej ery dla klas o profilu rozszerzonym z fizyki. Oczywiście jak zawsze, jeszcze raz to wam pokażę to o. No i też pokażę może też całe rozwiązanie, bo później, żebyście nie szukali po całym nagraniu, jak będziecie notatkę robili, o, żeby to było w jednym miejscu. No, oczywiście zaraz to wytłumaczymy, tylko mówię, żeby nie szukać później, gdzie to jest w całości. No dobrze. I teraz zadanie to. Tu mamy ten zbiór. Już możecie rozpoznać. To jest zadanie o właśnie to. 10.6.10. No, ten rysunek ja sam też narysowałem, więc no i czytamy też. Przedstawiony na rysunku obwód składa się z dwóch baterii o siłach elektromotorycznych E1 6 V, E2 9 V, amperomierza, potencjometru o maksymalnym oporze RAC 400 ohmów i opornika o oporze R równa się 50 ohmów. Opory wewnętrzne baterii zostały pominięte, czyli traktujemy, że są to źródła idealne. Kiedy potencjometr, to jest ten potencjometr. O, to jest potencjometr.
Kiedy potencjometr ustawiono w określonym położeniu, czyli chodzi o to miejsce podłączenia tego przewodu, ta strzałka, kiedy potencjometr ustawiono w określonym położeniu, przez amperomierz nie płynął prąd, czy wtedy tu natężenie prądu jest równe 0, czy w całej tej gałęzi odtąd aż dotąd natężenie jest równe 0, bo w jednej gałęzi płynie taki sam prąd, no tu akurat w całej nie płynie. Teraz powiemy, jak to jest możliwe. Nie płynął prąd I równa się, my to oznaczymy jako IA równa się 0, a I to będzie prąd właśnie płynący w innej części. I równa się 0 amperów. I teraz pytanie, w jaki sposób podłączono bieguny baterii o sile, to SEM to jest siła elektromotoryczna, o sile elektromotorycznej E2 do zacisków XY, uwaga, tu mamy te zaciski XY i tu między tymi zaciskami jest to źródło o napięciu, znaczy o sile elektromotorycznej E2. I teraz jest pytanie, czy tu będzie biegun dodatni, a tu ujemny, czy odwrotnie, czy to będzie ujemny, a czy to jest dodatni. Więc pytanie, czy tak, o właśnie, czy tak będzie umieszczone to źródło, tak jak jest to, czy będzie odwrócone w biegunach. No zaraz wywnioskujemy. I jeszcze jest kolejne pytanie. No, przepraszam, no to już tu. W jaki sposób podłączono bieguny baterii o sile elektromotorycznej E2 do zacisków XY? Określ położenie potencjometru, obliczając stosunek RAB do RAC. Uwaga, tu jest punkt A, B, C. RAB to jest opór tego całego opornika i to jest podane RAB. Przepraszam, RAC, to jest RAC jest podane. Patrzymy RAC. No, gdzie to było? O, jest tu RAC jest podane, czyli czy oni podali nam wartość oporu całego tego opornika, a żądają od nas obliczenia RAB przez RAC. RAB to jest opór tylko tej części, odtąd dotąd, odtąd dotąd. RAB. Trzeba będzie po prostu, ponieważ RAC znamy, no to trzeba będzie obliczyć RAB, żeby podzielić przez RAC, żeby uzyskać ten stosunek RAB przez RAC. No i teraz dalej jeszcze. Oblicz moce wydzielone na oporach R, czy na tym oporze i na oporze RAB, czy na tej części tego oporu, bo tylko tu płynie prąd. No dobrze, to ja wszystkie dane zaraz wypisałem tam, także nie będzie to nam potrzebne. Tylko na razie. O.
I tu już mamy rysunek nasz, może tu będzie jest większy. Ja już to źródło umieściłem, zaraz wytłumaczymy razem, czy dojdziemy do wniosku, czy rzeczywiście jest to poprawnie, czy może błędnie. Więc mamy właśnie taki obwód, źródło, jedno źródło o sile elektromagnetycznej E1, drugie gdzieś jest tu między tymi zaciskiem są oznaczone są XY. No właśnie, XY, a u mnie XY nie ma. To jest X, a to jest Y. Więc teraz pytanie, jak to jest możliwe, że tu nie płynie prąd. Ja ten natężenie tego prądu jako IA oznaczę, bo I to będzie inny prąd, właśnie prąd, który tu będzie płynął. Jeżeli tu nie płynie prąd, to nie płynie w całej gałęzi. Gałąź to są fragmenty przewodnika łączące dwa węzły, na którym nie ma innego węzła. Więc zobaczymy, z tej strony najbliższy węzeł jest tu, tu się łączą co najmniej trzy przewody, ten, ten i ten. To jest jeden węzeł, a drugi węzeł jest dopiero tu. Czyli skoro tu nie płynie prąd, to w całej tej gałęzi, odtąd aż dotąd nie płynie prąd. I jak to jest możliwe? No gdyby tu był znaczy przewodnik bezoporowy, nie byłoby tego źródła, ale tu byłby połączony ten przewodnikiem ten fragment bezoporowym, czyli oporze równym 0, no to mielibyśmy tylko to źródło i prąd płynąłby tak. Tu płynąłby prąd tak, częściowo tędy, a częściowo płynąłby tu i też tędy. A gdyby nie było tego źródła, tylko był przewód tu bezoporowy, byśmy podłączyli te fragmenty, usunęli to źródło i połączyli ten przewodnik i tylko takie źródło byłoby, załóżmy, że jest takie chwilowo, to płynąłby w tym obwodzie taki prąd stąd, częściowo tu, a częściowo tędy. Czyli przy takim biegunie, przy takich biegunach źródła z tym indeksem 2, to prąd pochodzący od tego źródła, przepływający przez amperomierz, płynąłby w tę stronę, a od tego źródła płynąłby w drugą stronę. I tylko wtedy jest możliwość, że natężenie prądu w tym miejscu jest takie, jest jak gdyby sumą algebraiczną natężeń pochodzących od obu tych źródeł. Właśnie to jest jedna nawet z metod rozwiązywania obwodów elektrycznych, że osobno się usuwa się źródła i zastępuje przewodnikiem bezoporowym i potem oblicza się natężenia prądów pochodzące od poszczególnych źródeł i potem się sumuje wartości algebraiczne prądów, które płynęły w jednej gałęzi. To jest jedna z takich metod, ale tu akurat jej nie stosujemy. Więc tylko przy takim podłączeniu tego drugiego źródła te prądy pochodzące od tego źródła i tego źródła w tej gałęzi płyną w przeciwnych kierunkach i tylko wtedy mogą nawzajem się jakby wygasić, tak? Czyli że jeden, to, czy ten prąd, znaczy to źródło próbuje powodować przepływ prądu w jedną stronę, to źródło, to jakbyśmy, o inaczej, to daję analogię z wodą, że gdyby to nie było prądu elektrycznego, ale pompy pompujące wodę, a tu ta woda by płynęła właśnie tu tędy gdzieś, no to ta pompa by pompowała i gdyby tylko ona była, a tej pompy by nie było, ale tu byłoby połączenie, to woda by płynęła o tak, tędy i tędy, o, a gdyby tylko ta druga pompa była, to woda by tak płynęła i tak by płynęła. To jak obie pompy działają, no to ta pompa chce pompować wodę w tym kierunku, w tej gałęzi, a ta w tym. Jeżeli tak samo mocno w tym miejscu by one pompowały, ten strumień pochodzący od tych obu pomp byłby tu taki sam, no to się nawzajem te, znaczy zniosą jak gdyby, tak? A tu oczywiście mamy, to jest taka analogia z wodą. I więc widzimy, że przy takim podłączeniu tego źródła jest tylko możliwość, żeby przez amperomierz prąd nie był. Bo gdyby odwrotnie odwrócić bieguny, no to prąd płynąłby pochodzący od tego źródła, tu był plus, tu minus, to płynąłby z tego plusa tędy i tu tędy by płynął, czyli tak w tym samym kierunku, co prąd pochodzący od tego źródła, czyli na pewno by się te prądy nie neutralizowały. No i teraz przechodzimy do rozwiązania. No tu troszkę subtelności jest potrzeba, chociaż nie jest to aż tak strasznie trudne. Pierwsze, co chcemy obliczyć stosunek, no właśnie czego tu szukamy. Gdzieś tu jest szukane, nie napisałem szukanych, no to muszę napisać. Szukane to będzie, zobaczę, RAB przez RAC, RAB przez RAC i teraz jeszcze mocy potrzebujemy. P, R i P, R, A, B. O, już zapisałem, czyli szukamy w RAB przez RAC, szukamy mocy wydzielonej na oporniku R i mocy wydzielonej na tej części, na tej części tego opornika, bo tylko przez tą część będzie płynął prąd. I teraz zobaczmy. Którędy, no tu prąd nie płynie, a więc nie płynie odtąd, aż dotąd nie płynie prąd. No ale gdzieś tu płynie. No to jedyna możliwość z tego rozpoczynamy z bieguna dodatniego źródła, tędy płynie i dalej, no skoro tu nie płynie, no to cały ten prąd, który tu płynął, musi przepłynąć tędy, tu dalej nie płynie też, bo tu więc musi wrócić tędy, czyli jedynie prąd wtedy przy takim ustawieniu tego potencjometru, ten prąd płynie tylko tędy.
I wszędzie, w każdej części jest to samo natężenie, więc oznaczyłem zarówno tu, i tu, i tu, żeby pokazać, że rozumiem, że wszędzie płynie ten sam prąd. No i teraz co? Chcemy obliczyć ten opór, znaczy ponieważ znamy RAC, szukamy teraz oporu RAB najpierw. No to musimy równania zapisać, gdzie występuje RAB. No, opory występują w drugim prawie Kirchhoffa, czyli jakąś drogą zamkniętą musimy przejść, na której będzie znajdował się ten fragment tego opornika RAC, czyli R, więc no, mamy o taką drogę zamkniętą, jedną i drugą drogę zamkniętą mamy. Jak nam jedna nie wystarczy, to druga. Czy możemy obejść taką drogę zamkniętą? Właściwie tu trzy możliwości są napisania drugiego prawa Kirchhoffa. Dla takiej drogi zamkniętej, dla takiej drogi zamkniętej, a jeszcze jest jedna.